Cześć, dzień dobry w piątek. Nieco chłodny, natomiast mam nadzieję, że się trochę rozpogodzi. Ja właśnie się zbieram na warsztaty Catch The Tornado, więc mam nadzieję, że dzisiaj będzie samo mięcho i dowiem się dużo wielu fajnych, praktycznych rzeczy na temat budowania globalnych zespołów sprzedaży i marketingu. No i tyle. Może będę miał jakieś ciekawe wnioski i przemyślenia, to je nagram. Zobaczymy. Do zobaczenia później. No nieźle to wygląda.
Level 38.
Idziemy, gdzie my idziemy? Tu idziemy. Wow, właśnie skończyliśmy warsztaty. Kurczę, naprawdę niesamowita dawka wiedzy od Radka Zalewskiego i Tomka Karwatki. Mam chyba 3,5 strony notatek. Mnóstwo wiedzy dotyczącej sprzedaży, marketingu i tego, jak to można wykorzystać. O, i tutaj chodź, Maja, pokaż się do kamerki, będziesz gwiazdą. To jest tutaj nasza...
To gwiazdą tutaj jest dzisiaj Tomasz i Radek.
Tak, ale oni uciekli. Znaczy Radek jest, ale generalnie Maja jest tutaj naszą organizatorką tego całego eventu, także będziesz dzisiaj gwiazdą vloga, ponieważ robię vloga.
Tak, hello. Okej. Dzięki za obecność miał.
Ja również dziękuję, było super i no właśnie. Mam nadzieję, że do kolejnych edycji.
Do następnego razu.
<laughs> Tak jest.
Dzięki, cześć.
Dzięki. Udało mi się zanotować ponad 4 strony tak naprawdę. Mnóstwo niesamowicie wartościowej wiedzy, między innymi framework Radka Zaleskiego, jak przygotować firmę pod skalowanie sprzedaży globalnie, gdzie mam tutaj zanotowanych kilka naprawdę soczystych punktów, kwestie związane z networkingiem, różnego rodzaju growth hacki związane z tym, w jaki sposób przygotowywać się tak naprawdę do uczestnictwa w konferencjach i kiedy warto, kiedy nie warto w nich uczestniczyć, w ogóle się na nich pojawiać. Także tutaj też mnóstwo różnych ciekawych rzeczy, którymi być może się podzielę. Kwestie związane tak naprawdę z różnymi też takimi trikami dotyczącymi tego, co robić, żeby zwiększyć attention, żeby gdzieś tam zainteresować naszą ofertą i nami jako takimi, jako firmą, jako po prostu pewną propozycją wartości. Mam fajnie rozpisany również cały proces account-based marketing zaproponowany w wydaniu Netguru. Także też naprawdę super opcja. No i kilka naprawdę takich konkretnych, fajnych informacji dotyczących rekrutacji salesów, budowania zespołów sprzedażowych, wynagradzania ich, jeśli chodzi o podstawę, prowizję. Także trafiłem idealnie w punkt, ponieważ to są wszystko rzeczy, nad którymi aktualnie pracuję. Procesy w dziale sprzedaży zaczynamy dostosowywać tak naprawdę pod zwiększanie skali działania, zarówno na rynku polskim, jak i na rynkach zagranicznych. W związku z tym no muszę przyznać, że jestem niesamowicie usatysfakcjonowany z tego, co się wydarzyło dzisiejszego dnia, ponieważ, no, tak jak mówię, 4 strony notatek, z których tak naprawdę jak wycisnę esencję, to mam już bardzo dużo gotowców, które wystarczy wdrożyć, zaimplementować w organizacji, uprocesowić i zacząć po prostu postępować zgodnie z tymi informacjami, z tymi wytycznymi. Także naprawdę było zajebiście warto. Catch the Tornado Dots. Przed chwilą jeszcze odbyliśmy bardzo fajną rozmowę z Łukaszem Podgajnym i z Mają właśnie na temat tego, co można byłoby usprawnić, polepszyć w całej tej inicjatywie. Super jest to, że Maja jest bardzo otwarta na feedback, w związku z tym również mamy nadzieję, że nasze sugestie, propozycje i uwagi zostaną uwzględnione w kolejnych edycjach, no i jednocześnie też, że będziemy mogli wziąć udział w kolejnych inicjatywach z tej serii. Jeżeli jesteście biznesem produktowym i jakby jesteście w roli C-level, co-foundera, to jest to zdecydowanie event dla Was. W przeciwnym razie, no, niestety nie będziecie w stanie się zakwalifikować, natomiast warto, naprawdę warto. Także tyle na dziś. Ja już się powoli zbieram. Pogoda się zrobiła ładna, natomiast jeszcze mam kilka obowiązków do zrobienia, więc dzisiaj pewnie nie pobiegam, natomiast nadrobię trochę przynajmniej maili. No i tyle. Zaczynam piątek. Także tyle na dziś. Póki co kończę serię spotkań w tym tygodniu. W poniedziałek jestem na przygodach przedsiębiorców, na święcie kapitalizmu, także też będzie, mam nadzieję, trochę ciekawych informacji. No i tyle. Do usłyszenia jutro. Dzięki za Twój czas. Hej!